Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Volpe. To jest prawdopodobnie nowa seria Total War na tym kanale. Jestem dosłownie, moi drodzy, dziesięć minut temu chyba skończyłem serię z Medievala um, dwójki, kampania Ameryk. Wy prawdopodobnie jeszcze nie macie tego odcinka, albo już macie, nie jestem pewien, kiedy dokładnie wrzucam ten odcinek. Um, czy wrzucam go przed poniedziałkiem, czy po poniedziałku, jest niedziela, także zobaczymy. Na pewno ostatni odcinek z Ameryk wlatuje w poniedziałek, także odsyłam tam, żeby zobaczyć, jak się zakończyła ta kampania. A zakończyła się dość niespodziewanie, <laughs> szczerze mówiąc, bardzo, bardzo, bardzo niespodziewanie się zakończyła, także fajnie, fajnie. I na końcu dałem kilka fajnych przemyśleń na temat naszej pierwszej takiej kampanii, że tak powiem, losowej. I stwierdziłem, że była to bardzo fajna zabawa. Akurat wylosowało, myślę, że naprawdę fajnego Total War'a. I myślę, że możemy kontynuować, słuchajcie. W sensie zobaczymy, czy, czy teraz nam wylosuje coś równie ciekawego. Jeżeli chodzi tutaj o nasze piękne koło mocy, to już nie ma tutaj, jak widzicie, Medievala dwójki kampanii Ameryk. Za to dodałem coś. Napoleona na Półwyspie Iberyjskim. Zapomniałem o tym dodatku, słuchajcie. Zapomniałem, że on istnieje. Za co oczywiście najmocniej, najmocniej przepraszam. No ale już, już jest w, w losowaniu. Chyba i tak by to niewiele zmieniło. No i zobaczymy, moi drodzy. Pora wybrać sobie jakąś nową kampanię. Czy mam na coś szczególnego ochotę? Hmm. <clears throat> Mógłbym zagrać w Warhammera lub myślę nad Warhammerem, lub myślę nad e, jakimś Romem dwójką albo Shogunem. Chyba na, na to bym miał największą ochotę. Zobaczymy. Także, moi drodzy, pora wybrać nową serię. Let's go. O Boże, jaki stres. Jaki stres. O! Zwierzoludzie. Wow. To jest zaskakujące. Tego się nie spodziewałem. Yy, okej, okej. Czy można to zrobić? Myślę, że można. Myślę, że można nad czymś takim pokombinować, nad zwierzoludźmi. Dobra, yy, ja chyba nie mam Warhammera trójki, także pora chyba pobrać Warhammera i się przygotować do, do kampanii. Także prawdopodobnie widzimy się za, no trochę czasu musi to minąć, także prawdopodobnie e, będzie cięcie i zanim ja to pobiorę, to minie kilka godzin, bo muszę pobrać tę grę. E, I zaraz zobaczymy się, e, zobaczymy, jak w ogóle zwierzoludzie mają lordów, bo ja chyba nigdy nie grałem zwierzoludźmi. Także może ciekawe, może ciekawe. Nawet to, co chciałem, trochę. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w grze, udało się ją zainstalować. Tutaj widzę, że jakieś y, nowości, słuchajcie, wpadły. Odpalamy sobie mimo wszystko Imperia Nieśmiertelnych, no bo teoretycznie posiadam wszystkie Warhammery, tak jeszcze, żeby powiedzieć, ale no uważam, że absurdalne jest po prostu granie na Warhammera jeden klasycznego, albo Warhammera dwa, albo na Królestwa Chaosu, czy, czy cokolwiek. Jest to absolutnie bezużyteczne moim zdaniem. Bezużyteczny experience, niestety. A więc gramy na Imperiach Nieśmiertelnych zwierzoludźmi. Co tutaj robią zwierzoludzie, słuchajcie?
Nigdy nimi nie grałem, więc bardzo się cieszę. Widzicie, to jest plus tego challenge'u. Obróć świat w perzynę, wznosząc kamienne, kamienie stada w osadach, by tworzyć krwawe ziemie, które splądrujesz, wzmacniając swoje stada w chwałę mrocznych bogów. Zwycięstwa w bitwach i wykonywanie zadań zapewniają grozę, którą można wydawać na rozwój jednostek i zdolności bohatera, werbunek legendarnych lordów oraz inne ulepszenia. Lekka piechota jednostki potworów zwierzoludzi doskonale szarżują z ukrycia. Szybko wypełniają luki i otaczają wroga. Dość miałcy dowódcy i kiepskie pancerze sprawiają jednak, że mają problemy podczas dłuższych starć. Zdolność pierwotna furnia zapewnia im premię tylko przy dobrym dowodzeniu. Okej. Okay. Zwierzoludzie to rasa brutalnych mutantów, przypominających różne dzikie bestie. Są też stworami, są to stwory chaosu, oddają cześć niszczycielskim mocom, a cywilizacja stanowi dla nich przekleństwo. To też niszczą oznaki postępu i niweczą przejawy zorganizowanych społeczności. Zapamiętale oddają się plądrowaniu, <laughs> zrównując ziemią przysiłki, wioski i wszelkie siedliska, które ośmielono się założyć w pobliżu ich skrwawionych ziem. Gdy gromadzą się w stado, w niebezpieczeństwie znajduje się każde miasto ludzi. Zwierzoludzie ruszają do boju z krwiożerczym zapałem, mordując cywilizowane rasy, jak bydło, paląc i rujnując domostwa oraz tratując szczątki kopytami, póki nie zostanie z nich jeno proch i pył. I mamy tutaj czterech lordów do wyboru, z tego co widzę. Mamy do wyboru Kazraka, e, który ma bonusy do Straż Przednia dla Bestiogorów, Razogory i Ungory, czyli te wszystkie jakieś gory. Które to są gory? To są Ungory, okej, to są Ungory też, to są gory. A to są Minotaury, okej. Kim jest Kazrak? Yy, najpotężniejszy władca bestii w Darkwaldzie. Należy to okolice od wielu lat, atakując bez ostrzeżenia, by po chwili rozpłynąć się w mroku. Yy, kontroluje kromne druchy w stadzie oraz wymyśla nie, nieskomplikowanych, lecz skutecznych planów. Wyróżnia się cierpliwością i przebiegłością. Fajnie. I on znajduje się tutaj, w tym miejscu mapy. <clears throat> Pokazuję wam w tym momencie, no bo wiecie, będziecie musieli wybrać sobie, którego lorda będziemy prowadzić. Tutaj mamy kogo? Malagora. Malagor rozkoszuje się widokiem ruin na złych ziemiach. Pokazuje swoim sługom, jak będzie wyglądał świat, jeśli zdołają spełnić jego makabryczne wizje. Malagor Mroczny Omen. Też mamy tutaj jakieś Ungory, ale on ma tutaj, widzę, jakieś harpie, olbrzyma, dziką manticorę. Nie wiem, czy to jest mój styl grania stricte w Total War, bo wydaje się to właśnie coś bardzo, bardzo agresywnego. Ja takich super agresywnych frakcji nie, nie lubię, bo jestem słabym graczem. Moim zdaniem... O! Poczekajcie. Okej, już jestem, wybaczcie. Mój Steam się wywalił. E, w każdym razie mamy tu Malagora, który jest chyba szamanem, więc skupia się on na szamanach i z tego co widzę to na harpiach i bardziej na potworach, tak bym się domyślał, niż na tych wszystkich gorach. No i on znajduje się tutaj na południowym krańcu mapy. Następnym zawodnikiem jest Morgur, zwiastun cienia. Odrodził się ponownie, to rozpoczyna swój błędny cykl szaleństwa i zniszczenia w lasach Estalii.
Estalia, gdzie była? To jest jakiś taki mutant, z tego co widzę. No i właśnie, on tutaj ma jakieś pomioty chaosu, rydwany z razorgorami, centigory, czyli on też ma dużo gorów, ale on widzę, że tak, to jest chyba taki zwie zwierzoludzie, ale połączeni z chaosem, z tego co widzę. Aura plugowego przeobrażenia, tutaj ma jakieś bonusy. Na Atel Loren nie jest wyczerpany, czyli może się fajnie bić z leśnymi elfami. Jest odporny na magię. Ciekawe, ciekawe. No także taki mocno, mocno e, pełen chaosu. I mamy Tauroxa. O, ten wygląda ciekawie. Rozszalały Taurox wy, wyrąbał makabryczny szlak od Naggarotu po Clar Karond, gdzie rozpoczyna łowy na swych nowych, krwawych ziemiach. Okej, ten wygląda fajnie. On ma minotaury z tego co widzę. On ma dużo minotaurów, też jakieś gory i ma jeszcze ogary chaosu. Hmm. Taurox otrzymuje nagrody i plemię dzięki zachowanemu impetowi. Tryb plądrowania Morocha zwiększa zasięg ruchu na mapie kampanii. Siła. No i to jest taki, no chłopiec z bykiem i wzmacnia byki. O, ale ma ciekawą lokalizację. Hmm. Podoba mi się ten Taurox. Chyba nawet najchętniej bym nim zagrał. Ale oczywiście to tylko moja opinia, ja resztę zostawiam wam, słuchajcie. Dobra, myślę, że spoko wybory mogą mi się podobać, mogą mi się podobać, słuchajcie. To może być ekscytująca seria. Ja na pewno chciałbym ją sobie jeszcze nagrać, bo dwudziestego jadę, jest siódmy, więc chciałbym to ogarnąć i zagrać trochę filmów na zapas, żebyście mieli. No, także tak, moi drodzy. Nowa seria się szykuje. Fajna, dzika, agresywna, szybka może. Zobaczymy, zobaczymy oczywiście jeszcze. A gdzieś tu się jeszcze... O, kampania. A, nie można przeczytać, jak, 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 jakie są ten... Jak trzeba wygrać kampanię, tak? Nie da się. <clears throat> Dobra. Dobra, dziękuję ślicznie, moi drodzy, w takim razie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że seria z Apaczów wam się podobała. No i zachęcam oczywiście na dole do ankiety na głosowanie na nowego, na nowego bohatera. Jeszcze raz przypominam, mamy tutaj do wyboru Khazraka, Malagora, Morgura i Tauroxa. Był z wami Volpe, do zobaczenia, cześć i pa pa.